Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie m.in. o przejęzyczeniu Tomasza Lisa, o dudopisie, o facecie, którego wołają brudna pała. Nie wiem, o co chodzi. No i o tym, z czym można pomylić proszek do prania, a na koniec będzie przerażająca historia. Tak przerażająca, że właśnie siedzę w mokrych majtkach. Przypominam dla chętnych o wspieraniu witam na Patronite. Wy wspieracie, a ja dla wspierających proponuję różne fanty i tym podobne, więc myślę, że warto. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli udostępnisz ten odcinek i podasz go dalej. Jak wiadomo, kto nie podaje, ten nie strzela goli. Także zaczynamy. A zaczynamy od folwarku zwierzęcego i od Lex Tusk, o którym no miałem nie wspominać, no ale jak tu nie napomknąć, skoro pan Tomasz Lis tak się obruszył sprawą, że w przypływie emocji nagrał kilka mocnych snapów, TikToków, przebiegł maraton, co wiadomo, jak się mogło skończyć. No i w końcu dotarł do komputera, żeby napisać kilka mocnych, naprawdę kończących sprawę tweetów. W swoich fatality tweetach pisał m.in. o tym, że nie wierzył w to, że pan prezydent jest aż tak głupi. Dziwne, skoro nawet sędziowie w Polsce oficjalnie przyznają, że można go nazywać debilem. Pozdrawiam, Jakub Żulczyk. Później zastanawiał się, czy brudna pała, kimkolwiek jest, może wy macie pomysł, też stanie przed komisją, czy Kaczyński przed nią stanie, bo jak twierdzi dziennikarz, bez Rusków nigdy by nie doszedł do władzy, w czym w sumie dużo może mieć racji, bo kto wie, czy Jarek by zbudował aż tak silny elektorat, gdyby nie katastrofa. Lis zastanawia się też, czy przed komisją stanie Macierewicz, który o bycie agentem jest podejrzewany nie od dziś, podobnie zresztą jak Łukaszenka o to, że nie żyje. Później już wyraźnie wzniecony dziennikarz zauważył w jednym z tweetów, że Dudu jego zdaniem, widząc reakcję na swoją decyzję w sprawie Lex Tusk, stracił zimną krew, czyli no, stracił nad sobą panowanie. Kto widział Dudę, jak mówi o tym, że trzeba być twardym, ten wie, że to nie jest byle odkurzacz, żeby się psuć od byle pyłku. Kto widział, jak zwraca się do Putina, żeby nie straszył, bo się skicha w gacie, ten wie, że Duda jest jak zaklęty jamnik w ciele pralki, jak grupa ornitologów na froncie babilońskim, jak Babilon w sosie bolońskim. To nie jest mentzen, żeby się po jednym recie urywał się filmsie. Natomiast pan Tomasz zdumiał całą Polskę swoim ostatnim tweetem, który zresztą szybko usunął.
Znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora.
Bardzo słusznie moim zdaniem sprawę skomentował dziennikarz Kuba Wencel, który zauważył, że to niesamowite, że w dniu, kiedy można napisać naprawdę dużo o Dudzie i zyskać poklask, to Tomasz Lis jest w stanie napisać coś, co wszystkich odrzuci. I tu muszę przyznać rację, no bo raczej nie chodziło mu o komorę kriogeniczną. Chcąc nie chcąc, pan Tomek urodził się w kraju, w którym słowo komora jednoznacznie kojarzy się z gazem i pewnymi niewygodnościami. Co ciekawe, słowo komora w innych językach nie funkcjonuje, bo to jest polskie słowo.
Druga ciekawostka jest taka, że komora po włosku to kamera, także na miejscu pana Tomka bym szedł w narrację, że chodziło mu o włoską kamerę. Na szczęście post szybko usunął i sprostował sprawę, co powinno szybko zamknąć temat.
Bardzo przepraszam za mój wpis o komorze. To oczywiste, że myślałem o celi, ale powinienem był przewidzieć, że ludzie złej woli przyjmą interpretację absurdalną. Liczę na to, że panowie Duda i Kaczyński zapłacą za swe zbrodnie przeciw demokracji, ale po ludzku życzę im zdrowia i długiego życia.
<laughs> Nie no jasne, przecież to oczywiste, że on myślał o celi, no wiadomo, normalnie. Komora to synonim celi, no jak ktoś nie wie, to naprawdę... No. Także zamykamy sprawę, trzym się mordo do zoba. A tak zupełnie na poważnie to uważam, że to zwyczajnie obrzydliwe. Ja rozumiem, że niektórzy nie wytrzymują bieżących spraw i nie dają rady, ale no naprawdę sprowadzać się do poziomu Konfederacji to już moim zdaniem lekka przesada. Für Deutschland. <coughs> Na teraz czas na witaminki dobre i dla chłopca i dziewczynki, a w nich dowiemy się m.in. o tym, co tam znowu nawywijał nasz państwowy długopis, no a na koniec będzie przerażająca historia. Poznań. Jakiś czas temu informowałem Państwa, że pociągi na trasie Warszawa-Poznań po 6 latach modernizacji za ponad 2 miliardy złotych będą pokonywać trasę w dokładnie tym samym czasie, co przed modernizacją. Swoją drogą ta miała trwać 2,5 roku, a nie 6 lat. Także w każdym razie teraz okazało się, że jednak tę trasę pociągi ekspresowe będą pokonywać o pół godziny dłużej niż w 2016 roku. No najważniejsze, że te pieniądze i 6 lat pracy nie poszły na marne. Wszyscy zakochani wiedzą, że pół godziny w te czy we w te to naprawdę spora różnica. No ale nie każdy się musi kochać w PKP. Wrocław. Szanowni Państwo, od pewnego czasu trwa moda na stawianie wież widokowych, no i oczywiście Wrocław nie mógł być gorszy. W Parku Świetlików za 350 tysięcy złotych wybudowano aż 9-metrową wieżę, która jest niższa od okolicznych drzew, więc nic z niej nie widać. Urzędnicy jednak tłumaczą, że dokładnie tak miało być, bo to jest wieża nie widokowa, a obserwacyjna, idealna do tego, żeby niczego z niej nie można było obserwować. Natomiast no, moja na ten moment ulubiona wieża widokowa znajduje się w gminie Skoki. Wieża została ostatnio wyremontowana, no i właściwie gdyby nie dach, to by była niższa ode mnie. No ale dach robi robotę, wiadomo. Jeżeli macie jakieś takie podobne absurdy w swojej okolicy, to zachęcam do podsyłania mi ich na moim Instagramie, konto Orlo Santos. Co się razem pośmiejemy, to nasze, a najlepsze propozycje trafią do kolejnych witaminek. Sport. Jak wiadomo, nie każdemu udaje się przejść płynnie w dorosłość. Z całą pewnością problem z tym ma 22-letni napastnik Daryl Dike, grający m.in. w reprezentacji USA w piłce nożnej. Ostatnio piłkarz pochwalił się, że przez 8 ostatnich miesięcy przypadkowo prał swoje ubrania, używając kapsułek do zmywarki. Napastnika sprzedano ostatnio do brytyjskiej ligi Championship za 10 milionów dolarów.
TVP. Ostatnio głośno było najpierw o boskiej Caroline, która nagle pojawiła się w polskich mediach i okazało się, że jest top modelką, choć wcale nią nie jest. A następnie o pani Natalii Janoszek, która od lat funkcjonuje w Polsce jako jedyna Polka, która zrobiła giga karierę w Indiach w Bollywood. Tymczasem, jak się okazało, szok i niedowierzanie, to taka kariera w Bollywood jak moja w TVN-ie. Może ktoś tam coś słyszał, może i zagrała w jednym, drugim filmie, ale raczej kicha, a wielka nagroda filmowa, którą otrzymała w rzeczywistości, nie jest niczym ważnym, a przyznawano ją w jakimś lokalnym barze. W każdym razie okazuje się kolejny raz, że wystarczy coś w polskich mediach powiedzieć i staje się to faktem dokonanym, proszę Państwa. Pani Janoszek zapragnęła być mega gwiazdą w Indiach i w Polsce właśnie za taką ją uznano. Celebrytka jeszcze sprawy nie skomentowała, ale za to na szybki i precyzyjny komentarz, taki w punkt, zawsze można liczyć ze strony telewizji polskiej. Dziennikarze TVP z całej tej historii wynieśli tylko tyle, że Natalia Janoszek 10 lat temu startowała w wyborach na radną z ramienia Platformy Obywatelskiej. Właściwie, no aż dziw, że przy okazji tej historii nie wspomnieli o relacji Donalda Tuska z Angelą Merkel. I zostajemy na chwilę w Indiach. Parę odcinków temu w Witaminkach było o pewnym Hindusie, który chciał się załatwić na torach, ale przeszkodziła mu w tym krowa, która na niego spadła z nieba. Szok. Teraz w Indiach kolejny mocny kandydat do witaminki roku. Jeden z tamtejszych urzędników państwowych, pan akurat robił sobie selfie, będąc na zaporze i niestety do wody wpadł mu telefon. Mężczyzna, niewiele myśląc, kazał wypompować z zapory aż 2 miliony litrów wody, żeby znaleźć tego smartfona i faktycznie jak kazał, tak też się stało. Po 3 dniach nurkom udało się zlokalizować telefon, ale no niestety szok i niedowierzanie, no już nie działał. Dla ciekawskich 2 miliony litrów wody to o ponad 1,5 raza mniej wody niż mieści się w basenie olimpijskim. Jan Śpiewak nie odpuszcza, tym razem postanowił przyśpiewić Sławomirowi Mentzenowi za jego akcję Piwo z Mentzenem i sugeruje, by tą sprawą zajęła się prokuratura. Akcja polityka dosyć jawnie promuje nie tylko jego samego prostsze podatki, ale i pijaństwo. No chyba wszyscy widzieliśmy, w jakim stanie był Sławcio ostatnio po piciu z warszawskimi incelami. No ledwo trzymał się na nogach. Co ciekawe, parę dni wcześniej poseł Berkowicz, czyli kolega Sławka z Konfy, w czasie interwencji poselskiej na Juwenaliach rozdawał studentom piwo. No muszę przyznać, że to wszystko jest jeszcze bardziej żenujące od prezydenta Turcji, który rozdawał pieniądze z portfela w czasie kampanii wyborczej. Jeżeli chodzi o pijaństwo w polskiej polityce, no to ludzie, no chyba większość z nas, myślę, pamięta mistrza. Dla Kwaśniewskiego takie piwo z Mentzenem to by było ledwie <laughs> śniadanko, jakaś taka granola z borówkami. Także no, Sławek póki co nie ma podejścia. Przy okazji tego całego Lex Tusk wyszło coś zupełnie bardzo zabawnego, szanowni państwo. Otóż pan Dzbaneusz Kowalski, który już sam w sobie jest zabawny, wspomniał, że osobiście od ponad kilkunastu lat uważa, że takie osoby jak Donald Tusk powinny być rozliczone w ramach deputinizacji. Tymczasem ulubiona niemiecka gazeta Wyborcza przypomniała legendarne zdjęcie, na którym ucieszony Kowalski wręcza kwiaty Tuskowi i patrzy nań miłosnym spojrzeniem. Janusz odniósł się już do zupełnie niepoważnych insynuacji wyborczej i wyjaśnił, że to nie on wręczał kwiaty Tuskowi, a Tusk jemu.
Pani redaktor, albo rozmawiamy poważnie, albo nie rozmawiamy poważnie. Jestem na tym zdjęciu, ale nie wręczałem żadnych kwiatów. To były kwiaty dla mnie od Donalda Tuska.
No i sobie pogadali na poważnie. No tak było, no. Przysięgam ci, jak Boga kocham. No. Tak właśnie było. A, przepraszam, alergia mnie męczy. W czasie, kiedy opozycja i Amerykanie martwią się o to, że w Lex Tusk chodzi głównie o wyeliminowanie, trudne słowo, ryżego zdrajcy Donalda Tuska z polityki i pozbawienie go szans na start w wyborach, pan Paweł Kukiz, nazywany przez niektórych delikatnie mówiąc ścierką, oficjalnie przyznał, że nie rozumie tego pomysłu PiSu i jest przeciwny, ale jednocześnie zagłosował za, no żeby trochę dokuczyć opozycji. Taki to polityk, szanowni państwo, naprawdę serdecznie gratuluję wszystkim jego wyborcom oraz jemu gratuluję no, tego, że w pracy przynajmniej ma czyste sumienie. Przerażająca historia, szanowni państwo. To mogło się wydarzyć wszędzie, ale oczywiście wydarzyło się w Ameryce. Amerykanie mają to do siebie, że jak coś się dzieje, to najprawdopodobniej u nich. Wystarczy wspomnieć takie filmy jak Dzień Niepodległości, Marsjanie atakują, czy całą serię Motomyszy z Marsa. Nasza historia zaczęła się w 2010 roku, kiedy to para zamożnych Amerykanów adoptowała dziewczynkę z sierocińca na Florydzie. To taki amerykański ciechocinek. Para zdecydowała się na adopcję sześcioletniej sieroty z Ukrainy. Michael i Christine Bernett mieli już trójkę wspaniałych dzieciaków, ale postanowili, że jeszcze podzielą się swoim szczęściem właśnie adoptując małą Natalie Grace. Niestety już po paru dniach okazało się, że no nie wszystko jest tak idealnie. Dziewczynka była wyjątkowo porządnie uposażona, nie będę tutaj wchodził w szczegóły, jak na sześciolatkę. No i górowała nad rówieśnikami, nie tylko wzrostem, ale i słownictwem, które miała niezwykle bogate. Oprócz Gugu Gaga znała też na pamięć całą inwokację z Pana Tadeusza i piosenki Justina Biebera, co wzbudzało pewne jakieś takie podejrzenia. Po pewnym czasie dziewczynka wielokrotnie próbowała się targnąć na życie swoich nowych rodziców, biegając za nimi z nożem czy dolewając wybielacza do kawy. Dziwne. Jednak rodzice zrozumieli, że naprawdę coś jest nie tak, kiedy przyłapali małą na czytaniu Biblii. Przepraszam, na samą myśl coś tak. Okazało się, szanowni państwo, że mała Natalie wcale nie jest taka mała i nie miała 6 lat i nie urodziła się w 2003 roku, a w 89 i cierpiała na karłowatość. Jednym słowem, para zupełnie w dobrej wierze przypadkiem adoptowała dorosłą kobietę, która z racji bycia socjopatką chciała ich zwyczajnie tak po ludzku posłać do piachu, jak małe dzieci pupu na wydmach za plażą. <laughs> No, cóż za niesamowity zbieg okoliczności, szanowni państwo. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne historie, to śmiało zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście zachęcam do wspierania na Patronite, link w opisie odcinka. No a teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.